Okej. Witam. Czyli kolejny cykl z filmu Było, a nie jest, a wspomnienia. Czyli dzisiaj o pralni w mieście. Pralni chemicznej, która się oto mieściła tutaj w tym budynku. To jest jej komin. W sumie swojego czasu pamiętam, chciałem się na ten komin wpiąć i porobić zdjęcia z tego komina. Chyba go podeślę do jednego typa, co lubi się na takie rzeczy spinać. Banot, coś dla ciebie. Ja wiem, że dla ciebie to jest jak zjedzenie jabłka, jak piwo z rana. Ale wróćmy do tematu. W sumie odkąd ja pamiętam, od dzieciaka była tutaj pralnia chemiczna. Wejście do pralni było tam, gdzie to jest to małe wejście. No i tu mieli te swoje rzeczy. Tam było wydawanie, przyjmowanie. W sumie też to pamiętam chyba odkąd było. Teraz jest Chata Polska. Wcześniej był też jakiś lumpeks, artykuły biurowe. No i była, nie jest niestety. Ale świat idzie do przodu. No tu są te garaże przy pralni. To jest, jak to nie jest z Konina, będzie oglądał, to to jest ulica, to jest właśnie ulica Bydgoska. No. A tak wyglądają tyły tej pralni. Też jest to w swoim pięknym stylu jakaś zabytkowa, można powiedzieć, już część miasta, która ma swój urok.